Robert pracuje jako taksówkarz od 17 lat. Jak mówi, nowe przepisy znacznie utrudniają mu pracę.
Pozyskanie klienta, zwłaszcza w weekendowe noce, jest dużo łatwiejsze stojąc tam, no bo tam wiadomo, całe życie, że tak powiem, łódzkie się odbywa na tej naszej Piotrkowskiej.
Inni taksówkarze także uważają, że jedna minuta postoju to stanowczo za krótko.
Czasem klient dłużej do tej taksówki wychodzi niż przez minutę.
Klient płacąc kartą kredytową już nie jest w stanie zapłacić mi, bo czekam na połączenie z portalem. No nie ma tak. A nieraz klient, jak ja dzwonię po niego, że już czekam, to on mówi, że jeszcze rozchodniaczka musi wypić. I co, mam odjechać?
Według przepisów taksówkarz odjechać powinien, a jeśli mimo wszystko na Piotrkowskiej zostanie, może zapłacić za to nawet 100 zł mandatu i dostanie jeden punkt karny.
Na pewno wywołuje to niezadowolenie, na pewno łatwiej stanąć, zaparkować przed lokalem i czekać na klienta, który jest w pobliżu i ma tą taksówkę w pobliżu. Mówię, jednak koncepcja nie zakłada takiej możliwości.
Bo jak mówią urzędnicy, nowe przepisy są dostosowane do nowego wizerunku Piotrkowskiej.
Zmieniła się ulica Piotrkowska, zmienił się jej charakter, jest coraz więcej ludzi, jest to ulica reprezentacyjna, głównie spacerowa, nie może być postojów taksi na ulicy Piotrkowskiej w takiej formie i na pewno nie będziemy się na to zgadzali.
A zdaniem menadżera ulicy Piotrkowskiej taksówkarze często albo łamią nowe przepisy, albo próbują je ominąć. Na taką niesforność reagują sami łodzianie. Na Facebooku ci, którzy popierają istniejące ograniczenia, założyli grupę, a na zdjęciach i filmach pokazują zachowanie taksówkarzy.
Moim zdaniem w ogóle Piotrkowska powinna być zamknięta dla ruchu, jakoś w innych miastach się da.
Zakażcie w 100% wjazdu, tak jak jest chociażby w Krakowie, bo to, co jest teraz, to zabawa w kotka i myszkę. Przeparkuje taki taryfiarz pojazd po minucie metr dalej i może stać w ten sposób tak długo, jak będzie chciał.
Niektórzy mieszkańcy zgadzają się z opinią taksówkarzy.
Taksówka powinna czekać na klienta.
Gdybyśmy chcieli coś załatwić na Piotrkowskiej, nie wiem, tu urząd jest, prawda, to w minutę się nie da załatwić. Samo wyjście, wejście, trzaśnięcie drzwiami i sprawa rozwiązana. Także za krótko.
W nocy mogłyby stać rzeczywiście dłużej, żeby łatwiej było znaleźć taksówkę wolną.
Ale teraz wolnej taksówki trzeba szukać nie na Piotrkowskiej, a na ulicach poprzecznych. Specjalne postoje taksi w godzinach od 20 do 4 rano wydzielono na przykład na ulicy Tuwima, Roosevelta i Zamenhofa.